Dobrze, my zaczynamy tutaj oprowadzanie. Tam wyszłam z tamtego sklepu, przeszłam przez ulicę i gdzie jest ta piłka? O, tu jest ta piłka. Dobra, fajne jest w tym to, że możesz złapać tą piłkę i tak sobie po prostu, o, rzucić, o. I tu ci punkty liczy. Dobra, i tędy możemy sobie wyjść. Możemy sobie na przykład tędy pójść. Właśnie szkoda, że nie możemy do żadnego innego budynku wejść, ale ten tutaj jeszcze chyba nigdy. Szkoda, że drabiny nie ma, to bym sobie tutaj mogła wejść. Ej, to jest właśnie tyle dziwne, że patrzcie właściwie, że na przykład masz taki świat, taki typowo taki bajkowy, coś takiego, nie? Tymczasem ty masz z realistycznego świata, nie? Po prostu lepiej się nie da. Przystanek autobusowy, to jeszcze nigdy nie byłam. Co, tu mogę coś kliknąć, żeby autobus przyjechał? Mogę usiąść? Nie. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, chodzimy może po chodniku. Idziemy, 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 idziemy. Może byśmy przeszli tu przez ulicę. Następnie pobiec tutaj. Wprowadzanie będzie ogólnie szybkie, bo to tu tam zrobimy. Tu bym się wkradła chętnie. Tylko nie mam jak. Więc okej, dobra, teraz przejdziemy tutaj, przejdziemy tutaj, przejdziemy tu i pójdziemy tutaj. Tutaj też nie byłam jeszcze, ale mam fajny pomysł. Wejdźmy na tą budkę. Ale nie da się. I to jest właśnie koniec drogi. To jest czasami dziwne, że masz taką ulicę, ja bym tutaj na przykład dała chodnik i jakiś zakręt, rondo czy coś takiego, nie? No ale każdy ma inne swoje zasady, więc to było szybkie wprowadzanie, więc to wszystko. Koniec odcinka.